Europe Direct to jest europejska sieć informacyjna, y, która udziela bezpłatnie y, informacji, porad o Unii Europejskiej i o tą pomoc, wsparcie informacyjne może się zwrócić każdy mieszkaniec województwa opolskiego, bo Europe Direct Opole jest jednym z dwudziestu czterech punktów, które działa w skali kraju. W województwie jesteśmy jedynym punktem. W Europie funkcjonuje pięćset dwadzieścia cztery punkty. Y, Warto tutaj dodać, że y, sieć Europe Direct udziela informacji we wszystkich językach y, i w tym specjalizuje się Centralny Punkt Informacyjny y, Europe Direct.
Punkt funkcjonuje już od dwunastu lat, no i właśnie, wydawałoby się, że ta informacja jest dość powszechna i szeroka, ale nawet te wydarzenia ostatnich lat chyba potwierdzają, że nigdy dość tej informacji o Unii Europejskiej, bo tak naprawdę ten punkt ma za zadanie informowanie o, o Unii Europejskiej, a nie propagowanie. Więc najważniejsza jest informacja, taka rzetelna informacja, aby przeciwdziałać jakimś niesprawdzonym informacjom, właśnie stereotypom. A ta informacja jest bardzo szeroka, bo mówi i o instytucjach, a przecież tych instytucji jest bardzo dużo w Unii Europejskiej, one się zajmują różnymi tematami. O prawodawstwie Unii Europejskiej, które też jest bardzo szeroko i w wiele dziedzin życia ingeruje i takich bardzo czasami konkretnych, które dotykają każdego pojedynczego człowieka. No i o możliwościach finansowych tak naprawdę ostatecznie, które są bardzo wymierne, bo oferujemy też my jako instytucja wsparcie takie bezpośrednie finansowe dla przedsiębiorców z naszego województwa, ale tak naprawdę jest bardzo wiele różnych innych możliwości pozyskania środków finansowych bezpośrednio z Komisji Europejskiej, właśnie z tych różnych instytucji, które funkcjonują w Brukseli czy w innych miastach, a które właśnie są agendami Unii Europejskiej. I te wszystkie informacje są u nas w postaci materiałów drukowanych, w postaci materiałów online, ale również organizujemy szereg różnych wydarzeń, spotkań, konferencji, na których jest bardzo dobra możliwość pozyskania takich szczegółowych informacji o tych różnych możliwościach.
Przede wszystkim już od początku wakacji w zasadzie pracujemy nad pierwszą konferencją w sprawie przyszłości Unii Europejskiej w naszym województwie. Ona się odbędzie już jutro na, uni- na Wydziale Nauki o Zdrowiu Uniwersytetu Opolskiego. To będzie pierwsze takie wydarzenie w skali województwa, jedno z największych w skali kraju, ponieważ już wtedy będziemy mogli w, w całym spektrum młodzieżowym porozmawiać na temat naszej przyszłości w Unii Europejskiej i gdyby nie Europe Direct i kadrze, która jest otwarta i pracuje w nim praktycznie w każdym dniu tygodnia, nie moglibyśmy w ogóle nawet pomarzyć o takim wydarzeniu.